Z nami Ewa Piątkowska, która szykuje się do kolejnej walki. Kiedy?
31 stycznia w Toruniu.
Co to będzie za pojedynek sześciorundowy?
Nie, to będzie moja pierwsza ośmiorundówka. Nie znam jeszcze przeciwniczki, ale już wkrótce powinnam poznać, bo już tak dużo czasu nie zostało.
Czyli przechodzimy na wyższy poziom.
Tak, bo mamy bardzo ambitny plan na pierwszą połowę 2015, więc już czas, żebym sprawdziła się na jakimś dłuższym dystansie.
Co to za plany? Można cokolwiek już mówić na ten temat?
Mogę powiedzieć, to będzie walka o Mistrzostwo Świata. To znaczy jeszcze <laughs> nic konkretnego, ale bardzo gorąco namawiam na to moich promotorów. Z trenerem też już to ustaliłam, już rozmawialiśmy o tym, więc myślę, że będzie tak, że teraz ta walka ośmiorundowa, a później już o mistrzostwo.
A skąd taka zmiana z trybu stawiania małych kroków, uczenia się na walkę o Mistrzostwo Świata?
Bo do tej pory nie zwracałam za bardzo uwagi na te najlepsze zawodniczki, bo twierdziłam, że to na to jeszcze mam czas, że najpierw poboksuję z tymi słabszymi i tak naprawdę nawet ich nie oglądałam. I wyobrażałam sobie jeszcze ze 2 miesiące temu czy 3, że to są, że wszystkie one są takie jak Cecylia, że są naprawdę na wysokim poziomie, ale jak zaczęłam je oglądać, to stwierdziłam, że one wcale nie są takie dobre, że Cecylia jest tylko jedna, ona jest ewenementem, a wszystkie inne są jak najbardziej już teraz do pokonania. I powiedziałam moim promotorom, że najchętniej bym boksowała z 3 z tych 4 mistrzyń, bo akurat w mojej wadze każdy pas ma inna zawodniczka, ale ta czwarta też właściwie może być, jeśli ją by się najłatwiej dało załatwić, to też jak najbardziej podejmę taką walkę i jestem pewna, że wygram.
Ale przymiarki są do tego, żeby taki pojedynek zorganizować w Polsce?
Tak. Najchętniej walczyłabym w Polsce i promotorzy powiedzieli, że będą się starali taki pojedynek zorganizować, ale też chętnie pojechałabym walczyć u nich, jeśli by trzeba było.
Ta walka ośmiorundowa, która ma być w styczniu, rywalka to też będzie już z trochę wyższej półki, bo tak naprawdę walczyłaś w ostatniej walce z kimś bardzo doświadczonym, gdzie walka trwała bardzo krótko i wypadłaś na jej tle bardzo dobrze w porównaniu z innymi, niektórymi mistrzami świata, tak? Które się trochę z nią męczyły. Wracając do pytania, jakiego typu rywalki mamy spodziewać się w Toruniu?
No już na pewno chcemy sprowadzić kogoś dobrego, kogoś o porządnym rekordzie, mocno dodatnim. Mnie jest obojętne tak naprawdę. Bardzo ciężko teraz trenuję, zresztą odkąd tu przyszłam od roku ciężko trenuję, więc czuję, że jestem coraz lepsza i boksersko, fizycznie po prostu nie ma porównania z tym, co było, jak tu przyszłam. Więc no, ja jestem gotowa podjąć z każdym walkę. Zobaczymy, kogo sprowadzą promotorzy.
Czyli generalnie spojrzałaś sobie na mistrzynię świata, przekonałaś się, że ten poziom tak daleko nie jest. Wcześniej mówiłaś, że brakuje ci tak naprawdę tylko doświadczenia na długich dystansach i to jak sobie obejrzałaś na wideo te mistrzynie, to faktycznie się potwierdziło?
Tak, tak się składa, że jest sporo walk każdej z tych mistrzyń, więc można sobie spokojnie pooglądać i naprawdę nie ma niczego, w czym one byłyby takie no, fantastyczne. Po prostu tylko tyle, że miały już sporo tych walk dziesięciorundowych, każda z nich walczyła kilka dziesiątek, a ja najwięcej walczyłam 4 rundy, jeśli chodzi o taki pełen dystans. Więc chcemy teraz zrobić tą ósemkę, ale tak naprawdę niezależnie od tego, czy ta ósemka rzeczywiście będzie trwała pełen dystans, czy jedną rundę, to i tak chcę podjąć tamtą walkę, bo uważam, że już nie ma na co czekać.
Mhm. Ale to w takim razie ty jesteś taka dobra, że po 5, 6 walkach będziesz mogła walczyć o Mistrzostwo Świata? Czy poziom akurat w twojej kategorii wagowej nie jest aż tak wysoki?
Tu nie chodzi akurat o moją kategorię wagową, tylko boks kobiet tak wygląda, że często w siódmej walce, ósmej już podejmuje się walki o mistrzostwo i wiele dziewczyn w tych walkach właśnie już wygrywa i później mają swoje pasy, więc nie wiem, czemu miałabym boksować ze słabymi przeciwniczkami kolejny rok, jak ja uważam, że już jestem gotowa do takiej walki.
Mhm. Czyli w takim razie na razie temat twojej walki z Ewą Brodnicką odchodzi na bok.
Myślę, że mogłybyśmy się spotkać w drugiej połowie 2015. Pierwszą połowę mam już zaplanowaną, ale w drugiej jak najbardziej. Tak jak mówię, to jest tylko kwestia dogadania się promotorów, bo my obie chcemy walczyć, więc jeśli oni stwierdzą, że to się opłaca, że trzeba taką walkę zorganizować, to wychodzimy i boksujemy.
To jest taki wymarzony scenariusz, żebyście boksowały o Mistrzostwo Świata, które zdobędziesz kilka miesięcy wcześniej?
Obojętne, jeśli będę miała już ten pas, to mogę go postawić na szali, bo nie wyobrażam sobie, żeby Ewa mogła mi zagrozić w tej walce.
Mhm. No, w ostatnim czasie stoczyła dwie walki. Zaimponowała ci czymś? Rozwija się twoim zdaniem ona jako pięściarsko?
Nie, właśnie uważam, że boksuję cały czas tak samo jak rok, 2, 3 i 5 lat temu.
Mhm.
I myślę, że jeśli się nie poprawi, to przy pierwszej weryfikacji może być nieciekawie dla niej.
Mhm. Ta weryfikacja pewnie pierwsza będzie z tobą.
Nie wiem, z tego co mówił promotor Ewy, chcę jeszcze zrobić chyba z jedną, dwie walki takie na przetarcie na początku przyszłego roku, więc może być tak, że akurat trzecia walka będzie ze mną. <clears throat>
Mhm. No dobrze. A jeszcze zapytam na koniec, jest wstępny termin tej walki o Mistrzostwo Świata? Czy to będzie walka wieczoru na jakiejś gali w Polsce? Czy o tym też były już rozmowy?
Nie, nic konkretnego. Jedynie to, że bardzo mocno naciskam promotorów, żeby taką walkę zorganizowali. Wiem, że już działają coś w tym temacie.
Mamy w planie sporo gal na początku 2015. Jeśli wyjdzie ta gala lutowa, to będzie styczeń, luty, marzec i kwiecień. Więc jest kilka terminów, no i zobaczymy. No właściwie to jest mi obojętne, bo chociaż chyba najchętniej walczyłabym gdzieś blisko Warszawy, żeby znajomi mogli przyjechać i kibicować.
I Legionowo, koniec kwietnia.
Byłoby fajnie, ale też właściwie Arłamów też może być, bo <laughs> walczyłam tam w zeszłym roku i to by była takie symboliczne. Tam walczyłam swoją pierwszą walkę w tej grupie, a rok później mogłabym już walczyć o mistrzostwo, to by było też fajne.